Cześć, z tej strony Grzegorz, a w tym odcinku zajmiemy się, jak napisać komendę, która wykonuje się po stronie serwera i wykonuje pewne operacje, które później serwer dedykuje klientowi. Stworzyłem tutaj bardzo prosty przykład, częściowo tutaj z dokumentacji wyjąłem, częściowo sam to sobie dopisałem, który obsługuje sobie tą właśnie komendę, którą sobie za chwilę opowiemy. No dobra, co widzimy? Widzimy tutaj coś takiego jak wykorzystanie funkcji natywnej register command, która przyjmuje pewne parametry, sprawdza pewne rzeczy i przyjmuje jeszcze na końcu jeden parametr, o którym będziemy mówili dalej. Tu mamy coś takiego jeszcze jak emit nets, o którym wcześniej gdzieś wspominałem, a o czym za chwilę tutaj pogadamy pokrótce. Dobra, zacznijmy może od tego, jak tą komendę zarejestrować po stronie serwera. Wchodzimy sobie tutaj na dokumentację oczywiście. Mamy coś tutaj, wyszukałem sobie register command. Mam tutaj zaznaczony serwer i tutaj, jak widzicie, jest przykład w dokumentacji, jak taką komendę wykonać, jakby przygotować w Lua albo w C Sharp. Oczywiście ja sobie to jakoś przekształciłem na JavaScript. Mniej więcej wiem, co tutaj trzeba podmienić. Oczywiście możecie sobie sami zobaczyć, czym się różni JavaScriptowa wersja od takiej w Lua. No i dobra. Patrzmy na register command, co on przyjmuje za parametry. Ma trzy parametry: command name, handler i restricted. Command name, no to wiadomo, jaką rejestrujemy komendę, która ma wykonywać się po stronie serwera. Handler, no czyli jak ma zachować się ta komenda, funkcja, która tutaj jest przekazywana, jakby obsługuje tą komendę. No i restricted to jest powiązanie z uprawnieniami. Jeżeli restricted tutaj przekażemy wartość, tak w tym przypadku, na false, to mówimy serwerowi, że każdy może wykonać tą komendę. Jeżeli tutaj byśmy dali true, to wtedy, żeby wykonać taką komendę, musielibyśmy sobie skonfigurować coś takiego jak ACE permission. Nie robiłem tego za bardzo, albo robiłem to bardzo dawno, z tego co pamiętam. Więc generalnie no co, macie tutaj pewną komendę, która dla danego identyfikatora mówi, że ten jakiś identyfikator bądź ta jakaś grupa może wykorzystać komendę i tutaj jest nazwa tej komendy. No i później status, czy ta grupa może, czy nie może wykonywać tę komendę. No domyślnie, jeżeli mówimy, że ma być ograniczenie, no to bez uprawnienia w tym ACE permission, no to ta komenda nie zadziała. Więc jeżeli chcemy to ograniczyć do danej grupy, no to Musimy tutaj się pobawić z tymi uprawnieniami. Ja tego nie pokażę tutaj, bo nie mam serwera przy sobie z takimi rzeczami, no ale wskazuję Wam, gdzie tego szukać uprawnienia, gdzie te uprawnienia sobie ustawiać i dla jakich grup i jak te komendy tutaj wpisać, nie? Czyli command, kropka i tutaj jest nazwa komendy. No dobra, wracając do kodu. Czyli tutaj jak jest false, to każdy może tą komendę wywołać sobie po stronie serwera. I serwer jakoś tam sobie obsłuży. No dobra. Czyli mamy trzy parametry. Zobaczmy sobie, co ta komenda tutaj nam udostępnia. I tak, rejestrujemy komendę ping i taka komenda udostępnia nam coś takiego jak source, args i raw command. Source, czyli kto wywołał komendę. O, w tym przypadku jest to komenda ping. Args to jest, z jakimi parametrami ta komenda została wywołana. A raw command to jest pełen tekst, który został przekazany przy wpisaniu komendy. W tym przypadku ping. A, no to za chwilę zobaczymy, jakby jaki jest wynik. No ale dobra. Czyli mamy te trzy parametry. Zobaczmy obsługę teraz tej komendy. To mamy warunek. Jeżeli osoba, która wysyła, bądź jakiś podmiot, no jakiś byt, jeżeli ten byt jest graczem, i żeby zweryfikować, czy ktoś jest graczem, no to musimy sprawdzić na jego źródło. Jeżeli jest to gracz, to jego źródło ma numerek większy niż 0, czyli 1, 2 czy 4 to są identyfikatory graczy. Wszelkie inne identyfikatory poniżej 0 bądź 0 to jest albo jakaś konsola serwera, albo jakiś zdalny klient, który się podłącza do konsoli, bądź jakiś inny zasób, który wywołuje tą komendę, bo zasoby też mogą te komendy sztucznie sobie wywoływać. My tutaj uznajemy, że tylko gracz może wykonać tą komendę, więc tutaj ten warunek jest sprawdzany. No i jeżeli to jest gracz, to możemy sobie tutaj to owinąć tego ifa, możemy sobie jeszcze alternatywę sobie tutaj do tego stworzyć, ale to innym razem. No to tak, jest graczem, jest graczem. No dobra, no to wtedy wywołaj komendę czatu, tutaj to zdarzenie czatu, na kliencie, czyli emitnet mówi, jesteśmy na poziomie serwera, tak? I mówimy jako serwer, temu klientowi chcemy wyświetlić na czacie pewną wiadomość. No to wtedy emitujemy przez internet, emitnet, czyli wywołujemy zdarzenie klientowi jako serwer, zdarzenie chat add message Przekazujemy, komu mamy tutaj tą wiadomość wysłać. Jeżeli tu byśmy dali -1, to by oznaczało, że każdemu wysyłamy tą wiadomość. W tym przypadku ja przekazuję tą wiadomość osobie, która tutaj tą komendę nam wywołała. Nie? Czyli jak ktoś wpisał ping, no to tej osobie, która wpisała ping, mamy tylko wyświetlić tą wiadomość w tym przypadku. Więc przekazuję source jako ta osoba, nie -1. Nie? I później sobie, no wiadomo, ustawiam kolorki jakieś, czy mam wiele, wiele linii, no i argumenty. No i tutaj mamy get player name, czyli to, co jest przed dwukropkiem, no i później tekst to jest treść. I ja sobie to, widzicie, opakowałem w funkcję javascriptową. Nie? Czyli wysyłamy jako serwer do kogoś jakąś wiadomość. Tak, żeby to było łatwe, zrozumiałe. I później takie funkcje, które jak widzicie tutaj się tworzą, można je sobie do biblioteki własnej jakieś tutaj przerzucić. Ja sobie tutaj mam takie coś jak libcommon, to prawda jest to w Lua, ale mogę sobie zrobić też coś podobnego dla JavaScriptu i później to eksportować. O eksportach jeszcze pogadamy tak głębiej, a nie tylko powierzchownie. No dobra, czyli jeżeli to jest gracz, to wykona się ta część kodu. Jeżeli to nie jest gracz, to wykona się ta część kodu. Dobra, zobaczmy w ogóle, co tutaj się dzieje. Za chwilę omówię dalej. I tu mam przykład ping 1, 2, 3, 4. Czyli mamy nazwę komendy to ping, wiadomo, musi być slash przy komendzie. I później każdy parametr to jest 1, 2, 3 i 4. Dobra, klikam Enter. No jak widzicie, mam tutaj pokolorowane, sobie Shift Escape zrobię. Mam tu pokolorowany napis, czyli to jest to. To jest pokolorowane na ten kolor. No i tutaj jest tak. Mamy najpierw pong, później mamy coś takiego jak params, dwukropek 1, 2, 3, 4 i później mamy all in ping 1, 2, 3, 4. No to teraz zobaczmy na kod, co tutaj się dzieje. Czyli na początku osobie, która <clears throat> wywołała tą komendę, czyli temu source, tak, tej osobie, tym czym źródle, temu źródłowi, wysłaliśmy na wiadomość pong. Później temu źródłowi wysłaliśmy parametry, które przekazał, czyli args, czyli 1, 2, 3, 4. Bo te argumenty możemy sobie tutaj normalnie jakby odnosić się do tych parametrów, bo to jest pewna tablica parametrów, więc możemy sobie te wszystkie argumenty sprawdzać i za chwilę zobaczymy, jak to możemy wykorzystać. I później mamy all in, czyli raw command, czyli to po prostu treść komendy bez slasha, no nie?
I to wszystko w sumie, co jest nam potrzebne. No dobra, czyli mamy jeszcze te argumenty. Fajnie byłoby te argumenty wykorzystać. Czyli o, no na przykład chcemy wziąć ping fancy na przykład, czyli jakąś inną nazwę, żeby nam się tutaj pokazywało na czacie. Cokolwiek to znaczy. Czyli tak, mamy ping 1, 2, 3, 4 i załóżmy, że chcemy coś jeszcze dopisać do tej zwrotki. No to jeżeli jako argumenty wezmę, odwołam się do pierwszego argumentu, mam nadzieję, że to zadziała. A, oczywiście, zanim się odwołam do argumentu, muszę sprawdzić. Zakładam, że to jest jakiś length. Length. Czekajcie, zobaczę tylko tutaj sobie na dokumentację, czy mi tutaj powie o ilości argumentów. Bo tutaj nie chcę zrobić gafy. No ale dobra. Spróbujmy. Czyli jeżeli liczba argumentów tam jest większa bądź równa tam 1, to wtedy jeżeli argument pierwszy jest ściśle równy z napisem ping pong, to wtedy <clears throat> chciałbym, żeby serwer mi zwrócił tekst a ping. Czyli jak mówimy ping pong, no to następny po pongu jest znowu ping. I tutaj, jak widzicie, patrzę dokładnie na małą literę. Jeżeli tutaj bym zrobił equals ignore case, tak? Czyli jakbyśmy nie patrzyli na wielkość liter, no to wtedy tutaj musiałby być inny warunek, no nie? Tutaj jest dokładnie, musi być małymi literami pierwszy argument, taki jak tu jest. Dobra, spróbujmy w ogóle zobaczyć, czy tam zadziała. Bo nie pamiętam dokładnie, czy to był ping, czy ten sposób jako tablica mi zadziała. Ping, pong, all in ping pong. Param pong. A, i tutaj musiałem zobaczyć jeszcze rzeczywiście, jaki to jest console log args. I sobie tutaj na czacie zobaczę, jak to wygląda. No ale jest tablica z pongiem. A.
Pong. No dobra, no czyli to się zgadza, argument. Liczba argumentów. Spróbuję sobie zobaczyć, co mi tutaj zwróci. Tak sobie wpiszę. Czasami trzeba zdebugować, bo widocznie jest jeden argument. Ok. Czyli jeżeli args length jest większy bądź równy 1, no to jest jeden argument. To wtedy if, później biorę pierwszy element w tablicy i musi się równać pong. Próbuję zmniejszyć jakby obciążenie, zmniejszyć ścisłość, czyli tylko dwa równa się zrobię, bo może ma to jakieś problemy z typowaniem. Spróbuję jeszcze raz. I czy ja tu widzę ping gdzieś? Nie Aha, no tak. Pominąłem najważniejsze rzeczy, no bo nie powiedziałem, komu mam przekazać. No to później się dziwię, czemu nie. A dobra, tutaj przywrócę sobie. Równa się. No to sami widzicie. Czekajcie, a jakbym tutaj dał strict, coś takiego było? Nie, nie, nie. Czy mogę tutaj coś dać jak strict JavaScript? Bo jeżeli tak, to byłoby chyba prościej mi tutaj obsługiwać te skryptowanie. Czekajcie, spróbuję. I tutaj jakbym pominął cokolwiek, to czy mi tutaj wywali jakieś błędy? Nie. Tu jeszcze się zastanowię z tym use strict, bo to byłoby fajne. No dobra, wracam tutaj do z tego source'a, czyli jeżeli wpiszę jako parametr pong, to serwer powinien zwrócić mi ping. I jeszcze nie widzę, zaraz zobaczę, czekajcie. Tutaj się psuje, dobra, shift escape, server text, all ping, może tutaj sobie jeszcze zakomentuję na razie te linie. Nie będę tego ucinał, żebyście widzieli, jak ja sam się tutaj z tym. O, jest ping. Ok, czyli rzeczywiście tutaj się już wszystko przeładowało. I tu pokazałem Wam, jak tu obsłużyć liczbę parametrów, która jest po komendzie, bo to jest jakby tutaj też kluczowe, warto o tym wiedzieć, że zanim jakby sprawdzimy pierwszy, drugi, trzeci parametr, no to musimy sprawdzić, ile tych parametrów jest. Ja tutaj powiedziałem, że co najmniej jeden parametr jest potrzebny. No to jeżeli jest co najmniej jeden parametr, to biorę ten pierwszy parametr i sprawdzam jego treść. Ja tutaj sobie ściśle po prostu sprawdzam, że to ma być tekst, No i to z małych liter. Czasami ta wielkość liter nam nie jest tutaj do niczego potrzebna, więc można to jakoś tam sobie później metodami javascriptowymi obsługiwać, nie? Żeby to nie patrzyło na wielkość liter, a na tą treść taką, o którą nam chodzi. No dobra. Mi się wydaje, że to tyle, jeżeli chodzi o serwerową część komend. W następnym odcinku postaramy się zobaczyć, jak to wygląda po stronie klienta. Bo to też w zależności od potrzeb, czasami chcemy mieć tylko na kliencie komendę, czasami chcemy, żeby to serwer obsługiwał daną komendę z niektórych powodów. No dobra, bezpieczeństwo zazwyczaj. Także dzięki za uwagę i cześć.